Burgery to jedna z tych potraw, która wzbudza apetyt zarówno w miłośnikach fast foodów, jak i w koneserach kulinarnych doznań. W dzisiejszym odcinku przekonamy się, czy można wydać 100 zł na burgera oraz jakie kulinarne cuda można stworzyć, gdy cena nie jest ograniczeniem.
Siemaneczko, witam Cię na pierwszym odcinku serii kuchennych rywalizacji. Dokładnie ta seria jeszcze nie ma nazwy, więc w tym momencie możesz spróbować wymyślić jakąś fajną nazwę i pomysł, który będzie najbardziej lajkowany spośród komentarzy, no to tak nazwiemy tą serię. Summa summarum chodzi o to, że mamy dwa stanowiska do gotowania i w tej serii będę zapraszał różnych uczestników i będziemy konfrontować się pomiędzy różnymi tematami odcinków. I w dzisiejszym odcinku lecimy sobie z burgerami, a moim gościem jest Maksym.
Siemaneczko, dawno się nie widzieliśmy na tym kanale, przywitamy się tak oficjalnie, żeby było tak jak zawsze.
Siemaneczko.
Ja mam propozycję na nazwę i napiszę ją w komentarzu. Kuchnia szefa. Pamiętaj, zostaw łapę, żeby ta nazwa została królem tej serii.
Czas, jaki mamy na przygotowanie dzisiejszego dania, to 20 minut, a dodatkowo koło fortuny będzie nam przeszkadzać w przygotowaniach. Możemy zyskać lub stracić 5 minut do naszego czasu, pozbyć się kupionych składników czy potrzebnych przyborów kuchennych, pomóc swojemu rywalowi bądź używać tylko jednej ręki.
Na start dobrej serii spróbujmy dobić tutaj 15 tysięcy polubień. To od razu polecimy z kolejnym odcinkiem i możecie po prostu pisać, kogo mógłbym zaprosić do kolejnego odcinka.
A tymczasem każdy dostaje 100 zł na konto i pora zrobić zakupy na kuchenny pojedynek.
Dobra, więc mamy stówkę, wbijamy do sklepu i zobaczymy, co uda się za to kupić i żeby zrobić to lepiej niż Maksym. Pierwsze co, to idę szukać jakiejś bułki. Zastanawiam się, czy wziąć taką gotową. Postawimy na bułkę mleczną, bo ona ma taki burgerowy wygląd i będzie zajebiście pasować. Z racji tego, że mamy 100 zł aż, no to wezmę 3, bo może pójść fail i może za pierwszym razem mi nie wyjść. Musimy mieć jakieś warzywa. Cała sałata, będą ładne liście i to mi się wydaje, że będzie pasować petarda. Z racji tego, że mamy sporo hajsu, bierzemy najdroższe malinowe pomidory, 17 za kilo. Myślę, że dwa wystarczą ze spokojem. I postawię jeszcze na ogórka, ale nie świeżego, tylko wezmę konserwowego. A resztę składników to zobaczysz po zakupach. Dobra, mamy 6 dyszek, czyli teoretycznie mi zostało 40 zł i to daje 40 sekund więcej. Możecie napisać, czy macie jakiś lepszy pomysł, żeby wykorzystać ten niewykorzystany hajs, czyli tyle pieniędzy, ile zaoszczędziło się na zakupach, to co by można zmienić, bo 40 sekund to trochę mało. Jak macie jakiś lepszy pomysł, lepszy przelicznik tego oszczędzonego hajsu na czas, to piszcie w komentarzach.
Uważam, że najważniejszą rzeczą w tym burgerze będzie mięso. Ja stworzę gotowego kotleta. Ja nie będę brał takich gotowców splasowanych. Wjeżdżamy w coś takiego. Edam, 15 zł, ale ja wolę takich chyba z dziurami. Carskiej, małe opakowanie, nie potrzebujemy dużego. Najtaniej wyszło.
Zeskanuj kod towaru.
To jeszcze na reklamówkę mnie stać. Wyszło trochę ponad 8 dyszek, jest trochę czasu. Mam nadzieję, że uda się go jakoś fajnie zagospodarować, ale mam nadzieję, że przyjechałem tutaj do Poznania zrobić nieco rozpierdziel w kuchni IIFYMa. Lecimy.
Jesteśmy z naszymi składnikami. Co 10 minut będziemy kręcić kołem i zobaczymy, czy to nam pomoże, czy przeszkodzi.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
4.
To ja kręcę pierwszy, tak?
Dobra, Maksym będzie pierwszy, będzie kręcić.
Dobra.
Tak więc odpalamy 20 minut. Czas start.
<laughs> Fasoła, no to dawaj.
Kręcisz.
Jesteś?
A, 3 minutki więcej mam!
Ale co 3 minuty więcej?
<laughs> A nie, ja tobie pomagam!
3 minuty help, to mi pomaga 3 minuty.
Znając mnie, mógłbym wylosować tylko 3 minuty pomocy komuś.
Mam 3 minuty twojej pomocy.
I mi powie mi przy mięsie, dobra już.
Ja już sobie rozgrzewam patelkę. Uwaga.
A jak wybierzesz 3 minuty help, to co? To jest 0-0?
Tak, jeden składnik. Muszę odrzucić od razu jeden składnik. Ja pierdzielę.
Wolę 3 minuty.
Mogłem przekminić to i wziąć po prostu jakiś składnik, który od razu mógłbym odrzucić. Teoretycznie mam kolkę. Jak zobaczyłem, że muszę odrzucić jeden składnik, miałem wielki dylemat, co to musi być. Na pewno nie odrzucę mięsa, na pewno nie odrzucę bułki. Jedynym składnikiem, który wpadł mi do głowy, to odrzucam cebulę. Wiecie co? Odrzucam cebulę. Odrzucam cebulę, uważam, że ona mi się nie przyda.
Maksym, co tam robisz? Od czego
Na
Dobra, patelka
zaczynasz?
razie rozgrzewam olej.
się nagrzewa już.
Mam jeszcze frytki, ale ja biegnę po frytki.
Tą wersję. Ja zrobię bardzo klasyczną wersję i będzie to tak, burger z sałatą, z serem oraz z mięsem, a do tego dałem tajne składniki. Będzie serek kanapkowy oraz guacamole.
Maksym, od czego zaczynasz?
Mówię, że lepimy. Na razie mięsko, muszę je posolić i ulepić kotlety. Co, to nie jest dużo wcale. Czas rozpocząć zadanie. Jestem bardzo zdeterminowany i przy okazji zainspirowałem się mocno burgerem z Pasibusa, który bardzo, bardzo mi smakował. Zobaczymy, czy uda mi się odwzorować takiego burgera 1 do 1. Troszkę przypraw, ja zawsze tak robię, nie? W domu jak robię sobie cokolwiek, pancake się oblizuje aż. O, ja już słyszę, że tutaj mamy olej, który się tu ładnie już nagrzewa.
Kroimy sobie.
Jak świnka, ale no tak trzeba. Czasu mało.
Co tam, Peter? Od czego zaczynałeś?
No ja sobie kroję właśnie pomidorka. Najpierw muszę sprawdzić, czy w ogóle jest git. Jest git. Czapka w tył, trzeba się skupić tutaj.
Jak Johnny Rambo.
No i teraz tak, muszę na podstawie pomidora. Okej, patelnia już mi się powoli nagrzewa. Zaczynam od mięsa.
Pancake, nie ma tu nic dla ciebie, ziomuś.
Ja już sobie tutaj przemyślałem sprawę i od razu kupiłem gotowe plastry mięsa, żeby uniknąć właśnie tego, żeby nie musieć tego przygotowywać.
Czego?
I od razu mam tutaj cały zestaw przypraw, ponieważ mam sól, pieprz, good thinking.
A, dlatego nie wziął przypraw.
Na początku robię samo mięso. Jak się zrobi, dodam ser, przykryweczka, pięknie, zajmę się na końcu bułką. Spróbuję zrobić dwa burgery, jakby jeden mi nie wyszedł, to zawsze będę miał tą jedną opcję awaryjną.
A ty nie masz frytek, tak?
Nie, ale mam za to Coca-Colę, bo nie ma nic lepszego niż zimna Pepsi-Cola z burgerkiem.
O!
I ty dobrze o tym wiesz.
No ale wiesz co z frytkami, nie?
Plan na mojego burgera jest taki, że zrobię wersję klasyczną, która będzie się opierać na klasycznych smakach. Stawiam tutaj na dobrą bułkę, małą różnorodność składników. Teraz widzę, że mogłem lepiej zaplanować swoje zakupy, ponieważ Maksym tutaj robi wersję z frytkami, a ja mam tylko napój dodatkowo. <laughs> Ej, pięknie się robi.
Dobra, mamy jeden. Odejdź, pancake, odejdź, odejdź. Odejdź, ziomuś.
Bułkę wziąłem taką mleczną. Muszę ją idealnie ładnie przekroić, żeby pięknie się z dwóch stron zrobiła. I uwaga, taka bułeczka. Guacamole, ja pierole. Petarda. Damy to na bułeczkę.
Ostre noże. Nie pomoże.
Co robisz dalej, Maksym?
To będę chciał ser ładnie rozpuścić sobie na tej całości. Ale jeszcze chwilkę poczekam, aż się zrobi bekon. Bo bekon musi być chrupki. I taki, wiecie, jak ugryziesz, to jest koniec.
12,5 minuty jest.
Na szczęście ten burger był w miarę tłusty, więc nie potrzebowałem oleju. To mi się udało, ale teraz jest przypał, ponieważ nie będę miał oleju do bułek. A bułka się lepiej przypieka z olejem. Żeby to mięso na pewno się zrobiło, chyba użyję przykrywki. Ono musi jeszcze dojść tam w środku, a zewnętrzna temperatura nam nie pomaga.
Uuu, tu już coś gotowego.
Tak, ja już mam mięsko, zaraz, znaczy ono jeszcze wejdzie sobie na ogień, ale dopiero przed samym końcem, jak już będę rozpuszczał serek i układał resztę składników.
Trochę wody. Zamykamy, żeby zrobiło się w środku. Spróbowałem trochę zmniejszyć ogień, żeby nie przypaliło się, ale żeby się zrobiło w środku.
Idź pan.
Biorę sobie ogóraski, a ten nóż jest ostry jak brzytwa, więc ostro teraz zostaw łapkę w górę pod tym filmem, to na pewno będzie petarda. Jak czas, Pati?
No 10 minut już.
No to zapraszam do kręcenia kołem, panie i panowie.
Dobra, jadę. Drugie losowanie i co myśleliście, że trafię?
Znowu?
Tu mam 6 minut? To ja już mogę kończyć w takim razie.
Że możesz mi pomagać?
Tak.
I jeszcze raz. Dawajcie, uwaga. Jedna ręka. Nigdy nie gotowałem z jedną ręką, więc będzie to naprawdę dla mnie ciekawe wyzwanie.
3 minuty, jedna ręka.
Przez 3 minuty mogę używać tylko jedną rękę. Prawa ręka.
10 jest, czyli do 7 minut.
Do 7 minut tylko mogę jedną rękę używać. Mięso nam się powoli robi. Powiem wam tak, wygram to z jedną ręką. <laughs> Maksym tu widzę, że nieprzyjaźnie patrzy.
Ja patrzę normalnie całkiem.
Dobra.
Maksym jest leworęczny.
Mięso...
Jestem leworęczny, no?
No i patrzcie, w środku jest jeszcze troszeczkę surowe, więc poczekamy, aż się zrobi, bo wiem, że juror, który będzie testował, nie lubi surowego mięsa. A ty lubisz surowe mięso?
Tak, zrobię.
Dawaj znać.
Ja nie cierpię, ja tatara nie zjem.
No ja też nie. Ja lubię bardziej takie well done.
Nie zjem tatara, ale ja dzisiaj, słuchajcie, bo nic wam za dużo nie mówiłem o tym, co ja dzisiaj zrobię.
No.
Ja postanowiłem, że dzisiaj zrobię trochę inne smaki, takie nieszablonowe, bo każdy robi zawsze standardzik, czyli bekon, dużo sera i tak dalej.
Od razu przypiekam bułkę. Od razu przypiekam bułkę, bo boję się, że nie starczy mi czasu.
A ja postawiłem na słodkie smaki i myślę, że przekupię moją jurorkę. <laughs> Czuję presję. Uuu, zaszalałem z bułeczką. Ale drugą mam. Właśnie po to. Właśnie po to, moi drodzy, że ten będzie dla mnie.
Muszę pozbyć się nadmiaru wody i boję się, że jedną ręką to będzie fail. Dobra. Pozbyłem się nadmiaru wody.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że z ziemią ja nie zjem.
Nie spadło. Czy mogę już używać dwóch rąk, czy jeszcze nie? Weź zobacz.
O, jeszcze minuta ci została.
Minuta jedną ręką.
Ale jeszcze Maksym ci ma pomóc, nie?
Tak.
Maksym, zaraz będę potrzebował twojej pomocy.
Nie ma sprawy, ja zdążę ze wszystkim.
11 sekund jeszcze.
Dobra, mięso już powoli mam zrobione, czyli najważniejszy składnik burgerka.
Już możesz użyć drugiej ręki.
Dobra, mogę używać drugiej ręki i dobrze, że wziąłem kilka bubułek, bo to był błąd, bo mi się zmoczyła i na szczęście mam jeszcze trzecią.
Ja dzisiaj na słodko, moi drodzy. Jem. Widziałaś? To są efekty specjalne do filmu.
I Maksym bez brwi.
<laughs> Monobrew.
Mięso jest zrobione. Mięso oddałem do odpoczynku. Tak jest, że jak zrobisz mi mięso, to powinno troszeczkę poleżeć. I teraz mam problem z tą bułką, ponieważ ona się nie chce tutaj mi przysmażyć. Maksym widzę, że pojechał grubo. Plan jest taki, żeby zrobić jedną stronę guacamole, a drugą stronę twarożkiem. Maksym, czy mógłbyś mi pomóc?
Mógłbym.
<laughs> Potrzebuję, żebyś przypilnował mi bułek.
Nie ma problemu, ja jestem tutaj. Ja mogę sobie tutaj pilnować też swojej? Podzielną uwagą, czy nie?
Nie. Sprawdzimy ser. Jest git. Dobry. Maksym, weź sprawdź.
Moimi palcami nie ma problemu, pancake'a pogłaszczę wcześniej.
To tylko patrz.
<laughs>
<laughs> Powiedz mi, co myślisz o tym? Czy lepiej dać więcej guacamole, czy...
Niż serek?
<laughs> No.
No jasne, ja w ogóle zastanawiam się, czy serek z guacamole będzie pasował, ale okej.
Damy radę, żeby to...
Damy radę, pięknie, ja czuję się jako twój asystent świetnie.
Dobra, tak, jak chcesz, to możesz do siebie już wracać, no.
Już mogę? O, dziękuję. To dobrze, widzicie? Dobrze, że frytek nie zawinął. O, ciepełko, aż się rozpuszcza to masło jest. Fryteczki dochodzą, bo ja mam też frytki, słuchajcie, żeby do zestawu dorzucić frytki.
Czas ucieka, frytki dochodzą, a ja nie wiem, czy zdążę, bo zostało bardzo mało czasu.
Małe ogóreczki piklowane. Roszponka. Bardzo dobra.
To będzie mój talerz, na którym będę kładł tego burgera, a tak dokładnie dwie sztuki. Zobaczymy, który będzie lepszy.
Małe ogóreczki.
Tego zrobiłem awaryjnie, ale widzę, że mi dochodzi bardzo fajnie. Bułka już jest praktycznie zrobiona. Na dół bierzemy serek twarożkowy, ale tak dosłownie symbolicznie, żeby dał tylko smaku. Następnie kładziemy liście. I teraz sobie się szczaiłem, że zapomniałem dać sera, żeby się stopił. Więc robimy taką akcję, że odkładamy tą bułkę. Zostawało coraz mniej czasu, a ja zapomniałem rozpuścić sera na mięsie, a według mnie to jest kluczowe, żeby ten burger zajebiście smakował. Bierzemy dwa plastry sera i dajemy pod przykryciem, żeby on się roztopił. A w tymczasem zajmę się tymi bułkami i tą stronę też zrobię. Tu damy serek na górę, tu mamy dół, tak? To jest dół, to jest góra, to mamy cyk. Teraz dajemy to mięso, już nie ma czasu. Bierzemy to mięso tutaj, pomidorek, cyk. To była góra do tego, do tego. To była góra do tego. Cyk. Mam jeszcze chwilę, nie zdążyłem rozpuścić sera, więc na chwilę wykorzystuję jeszcze okazję, żeby dół bułki podpiec, żeby był fajnie zrobiony, ale żeby ten ser się roztopił.
Ale gorąco.
Mam nadzieję, że mi się uda, ale nie chcę też przedobrzyć, więc podając tego burgera musi być ciepły i pyszny.
Fryteczki dochodzą do końca.
Najważniejsza tajna broń, kubek coli, Pepsi. Po prostu napoju, żeby to smakowało jeszcze lepiej.
Moją tajną bronią są... Nie wiem, czy nie za słabe frytki, ale no już nie ma czasu na to.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Mam.
2, 1.
Dobra, no. Ja już.
Testujemy, w ogóle nawet nie przemyśleliśmy jeszcze, jak wygląda skala ocen, ale postanowiliśmy, że chcemy wszyscy spróbować. Bądźmy obiektywni, że nie faworyzujemy swojego smaku.
Tak, no tak. To może nie, to może ty mojego nie, a ja twoje, znaczy odwrotnie.
Ej, a ja mam pomysł.
No.
Jest skala od 1 do 10.
No.
Każdy z nas ocenia burgera i kto ma najwięcej punktów wygrywa. Aktywnie, nie?
No dobra, dobrze.
Dobra.
Ja umiem przyznać się, jak coś zbałem do błędu.
Ale oceniamy cały zestaw. Pierwszy co? Może gość. Maksym. Burger.
Przygotowałem specjalnie dwa burgerki i frytki. Frytki mogłyby jeszcze troszkę dłużej poleżeć, a to może spróbujcie sobie po fryteczce.
Dobra, ja sobie chętnie spróbuję sobie. Brakuje soli trochę.
Bez keczupiku?
No, brakuje keczupu i soli.
Nie kupiłem.
Nie.
Nie było już budżetu.
Nie no, miałeś budżet.
Ale wolałem... A czas mi został jeszcze. Co z tym czasem, co został?
Dopracujemy tą serię, ale jak mamy cztery, tłuste są, czuć to.
Postprodukcji. Tłuste, no bo były robione na oleju, nie miałem innego wyjścia, ale...
No i super.
O, tu punkcik.
Dobrze, spokojnie.
<laughs> Taki przekrój burgerka. Patrzcie, no wygląda pięknie. Mięso jest takie medium.
Medium. Nie. No.
Medium rare.
No tak miało być.
Medium rare.
Tak miało być.
No, ty usłyszałem od ciebie, że...
Ja lubię bardzo, ale ja tak jak mówiłem Pati wcześniej, że w środku troszkę czerwone, a z zewnątrz ładnie zrobione. I tak się starałem zrobić.
Okej. Ja z twoich filmów kojarzę, że ty mówisz, że lubisz kapcia.
I ćwiartki.
Kapcia lubię, no. Lubię, ale to nie ja testuję.
<laughs> To nie jest kapcia. Też.
No, ale nie oceniam.
To nie ty oceniasz.
No nie, wszyscy oceniamy.
No dobra, ale ja i
No dobra.
Dopracujemy tą serię jeszcze.
tak powiem, że jest pyszny. W środku jest masło orzechowe, dodatkowo konfitura porzeczkowa, roszponka, ser, bekon, mięsko oczywiście, sałata. Chciałem jeszcze kupić ciastko korzenne, ale niestety nie było.
Dobra, testujemy. Ogólnie burger bardzo dobrze się komponuje, jest bardzo fajne zestawienie smaków. Ja lubię właśnie połączenie słodkiego oraz wytrawnego, czyli tutaj jakby Maksym uderzył pozytywnie w moje kubki smakowe. Jedyne co, to właśnie ten bekon czy boczek, jak zwał, tak zwał, dla mnie jest troszeczkę właśnie tutaj niepotrzebny i on troszeczkę przyjmuje tą kompozycję smaku i to masło orzechowe też. Jakby wiem, że to tutaj zestawienie smaków jest bardziej w stylu takim American Burger, ale to masło orzechowe troszeczkę właśnie tak przebija ten smak i nie możesz doceniać poszczególnych walorów. No i trochę tłuste frytki. Poziom wysmażenia mięsa dla mnie też jest bardzo przyjemny. Nie jest jakby idealny, ale jest bardzo przyjemny. No dla mnie mocne 7 na 10. Dam 7, żeby miał szansę. <laughs>
Trochę się spodziewałam ostrzejszego, ale na pewno on chciał to zrobić dobrze dla nas, żeby nam też smakowało. Jestem naprawdę bardzo zdziwiona. Teraz Maksym, jak będziesz do nas przyjeżdżał, to będziesz niestety musiał gotować. Dla mnie burger, no kurna, 9 na 10, ale mało brakuje do dziesiątki, naprawdę jest bardzo dobry.
Nie spodziewałem się takich ocen, szczerze, w nawiązaniu do twojego bekonu zastanawiałem się, czy go nie odłożyć, ale nie było tego ciastka korzennego, więc brakowało mi jednego składnika, dlatego wyszło jak wyszło. Ja bym go może troszeczkę bardziej przysolił, ale ogólnie jestem zadowolony, takie 6,5-7 bym dał. Przełykam ślinę.
Postawiłem tutaj na klasyka, ale bardziej w stronę takich delikatnych dodatków smakowych, jak właśnie guacamole czy taki serek twarożkowy.
A mieliście te same bułki, tak?
Tak, no.
Tak, no tak wyszło.
Ale ja dałem inny ser. Tu jest ser cheddar, czyli taki bardziej słony.
Najważniejsze do popicia jest kolka.
Można popić.
Kolka Pepsi, burger, Apple Pen.
Wielki plusik za to, że jest czym popić. Drugi plusik za stopień wysmażenia, bo tak jak ktoś, kto ogląda, zna mnie, lubię, jak jest mocno wysmażony. I ten taki był. Przechodząc do rzeczy, które mi nie komponowały się w tym burgerze, zbyt jakby mocno słony był. Chyba wydaje mi się, że połączenie ogórka kiszonego, ogórek kiszony w połączeniu z serkiem z guacamole dawał bardzo dużą sól. Guacamole fajnie się wyróżniało spośród tego wszystkiego i nadawało temu taki fajny charakter, że ten burger był nieszablonowy i był bardzo smaczny. Może bym troszkę bardziej ser podtopił, dałbym mu takie siódemeczka też na 10. Myślę, że będzie sprawiedliwie.
Dobra, jeżeli mam być obiektywny do mojego burgera, smakował mi bardzo, <laughs> ale jedyne co zrąbałem, to dałem ten serek twarożkowy do środka i to mi dawało smak takiej kanapki trochę. Tak jakbym ja...
Nie chciałem tego mówić.
No, uważam, że lepszą opcją byłoby dodanie jakiegoś keczupu bądź takiego pomidorowego sosu, troszeczkę bardziej pikantniejszego, żeby nadać charakteru, a wywalić ten serek twarożkowy, bo z tym guacamole to serek twarożkowy z guacamole nie dało rady. Całą moją kompozycję oceniłbym 7 na 10, był to burger w zupełnie innym stylu niż Maksyma, ale na więcej według mnie nie zasługiwał, bo dało się go zrobić dużo lepiej. Aspekt wizualny jest bardziej na korzyść Maksyma tutaj.
To jest bardzo słabe z waszej strony, że stawiacie mnie w takiej sytuacji, że ja teraz muszę po prostu wybierać burger, który jest najlepszy. Tutaj nie będę ukrywać i przepraszam z całego serca, Peter, ale no Maksyma był lepszy. Więc tobie dam tą siódemeczkę, Maksymowi dam dziewiąteczkę i Maksym wygrywa.
Podsumowując, dzisiaj wygrywa burger Maksyma. Trudno, muszę tutaj oddać ci honor, zrobiłeś lepszą robotę.
Peter, ale tak jak mówię, gdybyśmy mieli mierzyć się na pizzkę, no to wiesz, kto by wygrał.
A ty właśnie w tym momencie możesz wpadać do Maksyma na kanał, ponieważ tam będziemy testować kepsa z karkówką. Widzimy się na ostrym kanale.